Nowa Toyota Corolla dwa tysiące dwadzieścia sześć to samochód, który pokazuje, jak bardzo segment kompaktów może się rozwinąć. Już na pierwszy rzut oka widać nowoczesny design z ostrymi liniami, dynamiczną sylwetką i dopracowanymi detalami. Przód auta zyskał nowy grill oraz smukłe reflektory L E D, które nadają mu bardziej sportowy charakter. Corolla nadal pozostaje elegancka, ale teraz wygląda odważniej i nowocześniej, idealnie pasując zarówno do miasta, jak i na dłuższe trasy. Wnętrze nowej Corolli zostało zaprojektowane z myślą o komforcie kierowcy i pasażerów. Materiały są wyraźnie lepszej jakości, miękkie w dotyku i starannie spasowane. Nowy cyfrowy zestaw wskaźników oferuje czytelne informacje oraz możliwość personalizacji, a centralny ekran multimedialny działa szybciej i płynniej. System obsługuje najnowsze funkcje łączności, dzięki czemu smartfon integruje się z autem bezproblemowo i intuicyjnie. Pod względem przestrzeni Toyota Corolla dwa tysiące dwadzieścia sześć nadal zaskakuje praktycznością. Miejsca jest wystarczająco dużo zarówno z przodu, jak i z tyłu, co docenią rodziny oraz osoby często podróżujące z pasażerami. Bagażnik oferuje solidną pojemność, a jego regularny kształt ułatwia pakowanie codziennych zakupów czy bagażu na wyjazd. To samochód, który sprawdza się w codziennym użytkowaniu bez kompromisów. Jeśli chodzi o specyfikację techniczną, nowa Corolla oferuje szeroki wybór jednostek napędowych. Toyota stawia na wydajność i niskie zużycie paliwa, dlatego w ofercie znajdziemy nowoczesne silniki benzynowe oraz hybrydowe. Układ hybrydowy został jeszcze bardziej dopracowany, zapewniając płynną jazdę, cichą pracę i bardzo dobrą dynamikę w mieście. Zawieszenie poprawiono tak, aby samochód prowadził się stabilnie, a jednocześnie komfortowo. Zaawansowane systemy bezpieczeństwa to jeden z najmocniejszych punktów Corolli dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Pakiet Toyota Safety Sense obejmuje między innymi aktywny tempomat, asystenta pasa ruchu, system rozpoznawania znaków drogowych oraz automatyczne hamowanie awaryjne. Nowością są ulepszone czujniki i kamery, które działają szybciej i dokładniej, zwiększając bezpieczeństwo w każdej sytuacji na drodze. Nowe i zaawansowane funkcje technologiczne sprawiają, że jazda staje się jeszcze przyjemniejsza. Inteligentna nawigacja uczy się tras kierowcy, system audio oferuje wysoką jakość dźwięku, a liczne tryby jazdy pozwalają dopasować charakter auta do własnych preferencji. Toyota zadbała również o lepszą izolację akustyczną, co znacząco podnosi komfort podczas długich podróży. W codziennej eksploatacji Corolla dwa tysiące dwudziesty szósty rok wyróżnia się niskimi kosztami utrzymania oraz wysoką niezawodnością, z której marka Toyota słynie od lat. Serwisowanie jest proste, a dostępność części bardzo dobra, co ma duże znaczenie dla kierowców myślących o długoterminowym użytkowaniu. Nowa generacja została także przygotowana z myślą o ekologii, oferując niższą emisję spalin oraz bardziej efektywne zarządzanie energią. Wrażenia z jazdy są pozytywne zarówno dla spokojnych kierowców, jak i osób lubiących dynamiczniejsze prowadzenie. Układ kierowniczy reaguje precyzyjnie, a samochód daje poczucie